No jestem. No cześć.
No hej.
Spotykamy się po krótkiej przerwie. Podobno ci się znowu zbierało trochę opowiadań.
No, no bo Wena wróciła.
No to dobrze. To prosimy cię o przedstawienie swojego opowiadania.
No na dzisiaj przygotowałam opowiadanie pod tytułem Tajemnicze Głosy.
Okej, to słuchamy.
<clears throat> Pewnego razu siedziałam w domu sama. Usłyszałam wołanie: chodź do mnie, córeczko. Zanim poszłam za tym głosem, chwilę zadumałam. Słyszałam głos mamy. Nie, to przecież niemożliwe. Moja mama dawno umarła. Po chwili wołanie się powtórzyło. Córeczko, chodź do mnie. Pomyślałam, ktoś zrobi ze mnie żarty? Przecież duchy nie istnieją. Nagle na ścianie pojawił się tajemniczy napis. Przyszłam po ciebie. Po przeczytaniu napisu pomyślałam, kto po mnie przyszedł? Gdy tak myślałam, obok mnie zjawiła się ubrana na biało kobieta i rzekła: witaj, córeczko. Gdy zobaczyłam ducha kobiety, przeraziłam się. Nie wiedziałam, czy to jawa, czy sen. Kobieta otworzyła album i wskazała jedno zdjęcie, na którym była moja mama i rzekła: wróciłam po ciebie. To słysząc, odrzekłam: mamo, wróć proszę. Duch kobiety, słysząc moje słowa, powiedziała: wrócić, córeczko, nie mogę. I po słowach mamy łza mi pociekła. Zjawa otarła mi dłonią łzę i rzekła: proszę, nie patrz, córeczko. Kobieta znikła, a ja stałam nader nie wiedząc, czy to, <clears throat> co przed chwilą widziałam, było naprawdę, czy mi się przyśniło. Przez długie godziny nic się nie działo. Nie było słychać żadnych głosów, aż tu nagle rozległy się krzyki. Zabić, udusić. Pomyślałam, co do licha, co to za krzyki, przecież jestem w domu sama. Postanowiłam zadawać pytania. Czy ktoś tu jest? Po zadaniu pytania rozległo się głośne mówienie. Wynoś się stąd. Zadawałam kolejne pytanie. Czy ktoś cię skrzywdził lub zrobił ci coś złego? Po moim tym pytaniu głos się odezwał. Zostałem w tym domu zabity i ten dom mi odebrano. Postanowiłam kontynuować rozmowę. Powiedz mi, kim jesteś? Głos znów się odezwał. Jestem James Potter. Zatkało mnie, lecz po chwili rzekłam. Przepraszam, czy pan jest, znaczy był tatą Harry'ego Pottera?
Wtem duch Jamesa Pottera ukazał się i odrzekł. Tak. Zadawałam następne pytania. Kto pana zabił? Duch odpowiedział. Zabił mnie ten, którego imienia nie wolno wymawiać. Zadawałam następne pytanie. Czy oprócz pana są tu jakieś inne duchy? Duch rzekł, oprócz mnie w tym domu jest jeszcze moja żona Lili. Wiedząc, że w moim domu są duchy Jamesa i Lili Potterów, byłam spokojna, że żaden zły duch mi nie zagraża. Gdy już myślałam, że nic już mi nie grozi, w domu pojawił się demon i zaczął wrzeszczeć tak, że jego krzyk był ogłuszający. Nie wiedząc, co mam zrobić, jak go pokonać, czym w ogóle można zabić demona. Gdy tak się zastanawiałam, pojawili się duchy moich rodziców i rzekli: kochanie, niczego się nie bój, nie damy cię skrzywdzić, a demona można pokonać, poświęcając każde pomieszczenie wodą święconą. Po wysłuchaniu rodziców postanowiłam tak zrobić. Wzięłam wodę święconą i święciłam każde pomieszczenie, aż nagle poczułam spokój. Demon odszedł. Wiedząc, że mogę na pomoc rodziców liczyć, byłam spokojna i bezpieczna. Tak.
To ja, bo miałem teraz przyciszony mikrofon, jak nagrywałaś. Myślę, że to u ciebie się właśnie te mroczne takie opowiadania biorą się z tego, że właśnie czytasz te horrory i
No ale oczywiście mogę zapewnić, że już kolejne opowiadanie to będzie zwalało z nóg i doprowadzi do płaczu ze śmiechu. <laughs> Bo już mam kolejne już napisane.
no to super, bo ostatnio to były same mroczne takie.
No ale, no bo ja właśnie teraz to już następne to takie będzie trochę takie zwariowane, zabawne, można tak powiedzieć.
Mhm.
Bo wczoraj mi właśnie przyszedł tytuł następnego opowiadania. Dlaczego mi się fajnie pisało.
No to fajnie, fajnie.
Nie wiem, czy to tylko fantastyka, bo ta woda święcona to raczej...
Mm,
Zobacz, ile jest na świecie tych różnych kataklizmów,
no.
wojen, zaszłości, nienawiści.
A na niezawiści to i tak jest dużo na tym świecie, no co poradzić.
No nienawiści, zawiści, wojen. Nawet ten w takiej sukience, co jest na przykład na stolicy tej wymyślonej, że tam
No, no ale wiadomo, no. Wszystkiego po trochu.
Rzym, prawda, kazał ten z Rzymu, ten
No.
co tam jest na tym tronie ze złota, kazał się modlić dzieciom, żeby wojen nie było. I co z tego, że kilka tysięcy dzieci się modliło?
No i wojna i tak będzie. Nic nie poradzimy.
Wojna i tak będzie, bo tak na najwyższych szczeblach tego chcą.
A my nic nie poradzimy.
Nawet wysnuwam tezę, że nawet tym wszystkim religiom <laughs> tak naprawdę na tym zależy, żeby był konflikt na świecie, i mówienie, że oni coś z tym robią, co jest w ogóle bez
Bo za długo był ten. No bo za długo był spokój na świecie, im to przeszkadzało i woleli, żeby się ludzie rzucali sobie do gardeł i tyle w temacie.
sensu. Na przykład ci, co tam, gdzie w tych biednych rejonach świata poza Europą, to właśnie tak się żarliwie modlą i wszystko robią i nic z tego nie ma, więc tej wody tą wodą święconą tak naprawdę nic
No. No wiem, że się nic nie da zrobić, no ale jakoś pisząc to opowiadanie mi jakoś to przyszło.
nie
<laughs> Jakoś nie wiem czemu ta woda święcona mi tak przyszła do głowy, no i...
<laughs> No tak.
Ale uprzedzam, że następne opowiadanie doprowadzi do że śmiechu, że brzuchy zaczną każdego boleć, bo będzie normalnie jest komiczne te następne.
No to cieszę się, bo dość tego mroku.
Nie no, właśnie już tak pomyślałam, że teraz właśnie, że też to opowiadanie no takie już było ten, A jeszcze mam, mówię dwa, jeszcze mam opowiadania takie bardziej już od mroku, które odeszły hen daleko. A to będzie takie te opowiadanie, co wczoraj zaczęłam tworzyć, to takie bardzo zabawne będzie, uprzedzam, <laughs> że żołądki poboleją.
No to dobrze, bo przyda się.
No. Oczywiście jakby był ktoś ciekawy tytułu, to mogę <laughs> powiedzieć, bo to nie tajemnica akurat.
No to następnym razem, jak będziesz czytać, to się ludzie dowiedzą.
No. No właśnie po tych wszystkich, co mi Kasia powiedziała, no i później tam, że lepiej jak tytuł sama wymyśla, niż kogoś pytać, dlatego mi tak zaczęłam, mówię, piszę już czasem, mówię, pomyślałam, że zacznę pisać jakieś wesołe opowiadania, niż już takie, niż mroczne. Bo to już to wystarczy, że już na świecie już tak jest, jak jest.
No właśnie. To do następnego usłyszenia. Trzymaj się.
No, na razie.
Na razie.